Kiedy 4 lata temu Twój Ruch, wtedy jeszcze Ruch Palikota, podbijał polską scenę polityczną, wielu analityków widziało w partii Janusza Palikota szansę na lewicowe przemeblowanie w polityce. Po kilku latach wiadomo już, że nic z tego nie będzie, a Twój Ruch obecnie szoruje po sondażowym dnie. Dla partii szansą na mandaty był wspólny start z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Ten jednak nie chce, by wspólny komitet miał w nazwie nazwę partii Palikota. Wspólne rozmowy zostały więc zawieszone.
Myślę, że gdzieś w lipcu, kiedy rozmawialiśmy o koalicji SLD Twój Ruch, pod taką nazwą tam to miało występować, myślę, że wszystkim nam zależało, obu stronom, tak. Były prowadzone rozmowy na szczeblu już tu centralnym na początek. Tutaj lokalnie jeszcze nie spotkaliśmy się, czekaliśmy tak naprawdę na decyzję SLD. No, SLD zdecydowało o tym, że jednak nie chce takiej koalicji. No i w tej chwili to, co proponuje SLD, czyli SLD Lewica Razem, no, jest takim dosyć zaskakującym rozwiązaniem.
Politolodzy mówią wprost, że SLD chce skonsumować upadłą partię Palikota, dając jej miejsce na liście bez szansy na mandat. Partia straciłaby więc podmiotowość, bo jej nazwa nie byłaby zawarta w komitecie wyborczym, a korzyści płynące z tego byłyby minimalne. SLD zapewnia jednak, że ma dobre intencje, a współpraca obu partii wcale nie jest jeszcze wykluczona.
Niewątpliwie kluczem będzie to, co będzie się działo na szczeblu województw, jeżeli mówimy o wyborach do sejmików wojewódzkich. W polityce jest tak, że nigdy nie mówi się nigdy i niewątpliwie będziemy chcieli z działaczami Twojego Ruchu tutaj z zachodniopomorskiego na ten temat rozmawiać, przedstawiając koncepcję startu, wspólnego startu i utworzenia jednej listy do Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. No bo stoimy na stanowisku takim, że nie ma sensu rozdrabniać się, nie ma sensu tworzyć kilku list.
Twój Ruch jest więc w sytuacji w województwie zachodniopomorskim nie do pozazdroszczenia. Gdy wystartują samodzielnie, szansa na sukces jest wręcz minimalna, a gdy wystartują z SLD, wielkich szans na mandaty także nie ma, tym bardziej, że sojusz nie planuje oddawać innym czołowych miejsc na listach.
Przestrzegam właśnie przed takim myśleniem, bo oczywiście to w tych różnych rozmowach, nawet nieoficjalnych, się pojawia. Na pewno nie będzie tak, że my będziemy dyskutowali o tym, czy oddajemy pierwsze, drugie czy trzecie miejsce, bo szczególnie w wyborach samorządowych miejsca nie mają żadnego znaczenia, gdyż najistotniejszą sprawą jest to, jacy to są kandydaci.
Twój Ruch na ten moment więc startuje sam, jak zapewnia, dopina listy wyborcze. Prawdopodobnie wystawi także własnego kandydata na prezydenta Szczecina.
Jeśli chodzi o jedynki, to mamy już ustalone jedynki do Rady Miasta. Listy są praktycznie, można powiedzieć, że już zapięte na ostatni guzik. Jeszcze zostały nam rzeczywiście listy do Sejmiku Wojewódzkiego. Jeśli chodzi o kandydata, no to mamy, ale jeszcze się kandydat nie opowiedział. Nie skonkretyzował tego, czy wystartuje, czy nie.
Z nieoficjalnych informacji wynika, że kandydatem Twojego Ruchu mógłby być Dariusz Stępień, były radny Szczecina. Ma on jednak nadal wątpliwości. Wybory samorządowe odbędą się w listopadzie.